Witajcie! W dzisiejszym odcinku Prawdziwej Historii opowiem Wam historię podboju Ameryki Północnej przez Wikingów oraz wyjaśnię, dlaczego im się to nie udało. Zapraszam. Nordycka kolonizacja Ameryki Północnej rozpoczęła się na początku dziesiątego wieku. Był to okres, kiedy wikingowie zaczęli odkrywać, a następnie zasiedlać obszary północnego Atlantyku, w tym północno-wschodnie krańce Ameryki. Podczas gdy kolonie wikingów na Grenlandii przetrwały blisko pięćset lat, to małe północnoamerykańskie osady, pomimo prób, nigdy nie rozwinęły się w trwałe kolonie. O ich krótkim istnieniu mówią sagi winlandzkie. Około osiemset siedemdziesiątego czwartego roku wikingowie odkryli Islandię, która do dziewięćset trzydziestego roku została w pełni skolonizowana. Szybki przyrost ludności doprowadził w dziewięćset siedemdziesiątym piątym do przeludnienia i głodu, co skutkowało silną potrzebą zajęcia nowych terenów. Pogłoski o nieznanych ziemiach leżących na zachodzie, rozsiewane przez irlandzkich podróżników, doprowadziły do odkrycia w dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku Grenlandii. Dokładnie wytłumaczyłem to w jednym z poprzednich odcinków. Link znajdziecie w karcie. Eksploracja terenów leżących na zachód od Grenlandii rozpoczęła się już kilka lat po kolonizacji wyspy. Latem dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku norweski kupiec i żeglarz Bjarni Herjolfsson, podróżujący z Islandii na Grenlandię z powodu silnego wiatru i mgły, zboczył z kursu. Po trzech dniach żeglugi dotarł do nieznanego lądu pokrytego lasem. On sam nie przywiązał dużej wagi do swojego odkrycia. Jednak zainteresowało ono grenlandzkich osadników. piętnaście lat później Leif Erikson udał się śladem Herjolfsona i dotarł do wspomnianego przez niego lądu, gdzie założył małą osadę. Pierwszą zimę spędził w obozie założonym w okolicach Cape Bault na Nowej Fundlandii. Podczas swojej podróży odkrył trzy krainy. Helluland, którego nazwa oznaczała ziemię płaskich kamieni, Markland, czyli lesista ziemia, oraz Winlandię, czyli kraj wina, lub jak sugerują współcześni badacze, kraj łąk. W Winlandii miała powstać osada założona przez Leifa, zwana Leifsbudir. Spędził tam kilka miesięcy i powrócił na Grenlandię. W tysiąc czwartym roku do Winlandii wraz z trzydziestoosobową załogą wyruszył jego brat Thorvald z zamiarem dokładniejszego zbadania nowych ziem. Przez następne dwa lata badał tereny Winlandii. Spotkani tubylcy, których wikingowie nazwali Skrajlingami, zaatakowali ludzi Thorvalda. On sam został śmiertelnie ranny i pochowany w Winlandii, a załoga powróciła na Grenlandię. W tysiąc dziesiątym roku kolejnej próby kolonizacji Winlandii podjął się Thorfinn Karlsefni.
Wyruszył tam razem z żoną oraz sześćdziesięcioosobową załogą. Po dotarciu do celu osiadł w dawnym obozie Leifa Eriksona, gdzie pozostał do końca zimy. Przez kolejne cztery lata kontynuował badania Thorwalda. Pewnego lata osadnicy spotkali grupę Skrajlingów, którzy chcieli pohandlować skórami. Początkowo przyjazne stosunki z tubylcami szybko przemieniły się jednak w konflikt, po którym Karlsefni opuścił Winlandię. Wcześniej jego żona urodziła w Winlandii chłopca o imieniu Snorri Thorfinnsson. Było to pierwsze znane dziecko europejskiego pochodzenia, które urodziło się w Nowym Świecie. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku norweski podróżnik doktor Hegel Ingstad i jego żona odnaleźli w L'Anse aux Meadows, najdalej na północ wysuniętym punkcie Nowej Fundlandii, pozostałości osady wikingów. Potwierdziła się tym samym teoria, że wikingowie docierali do północno-wschodnich wybrzeży Ameryki na długo przed wyprawą Krzysztofa Kolumba. Badania wykazały, że była ona zamieszkiwana przez dosyć krótki czas i pełniła rolę tymczasowej osady. Pomimo niewielu wzmianek o Winlandii i krótkich opisów próby jej kolonizacji w sagach, dotychczasowe znaleziska archeologiczne pasują do historii o kolonii, która choć miała trwać wiele lat, to szybko upadła. Dlaczego więc wikingom nie udało się stworzyć stałych osad w Ameryce Północnej, mimo że ich kolonie na Grenlandii przetrwały blisko pięćset lat? Ameryka była atrakcyjnym miejscem. Posiadała liczną zwierzynę łowną, a przede wszystkim wysokie drzewa, których na Grenlandii brakowało. Mimo to sezonowe osady nie przekształciły się w stałe kolonie. Przede wszystkim z powodu wrogich relacji z tubylcami, jak i wewnętrznych sporów. To koniec tej historii o wikingach. Jeżeli Wam się podobało, dajcie suba. Widzimy się za tydzień w czwartek o osiemnastej w prawdziwej historii.